Myślę, że większość z nas wczoraj była na cmentarzu lub dzisiaj, a może planuje to w tym tygodniu. Kiedy stajemy przed grobem naszych bliskich zmarłych, to, moi drodzy, nie tylko myślimy o nich, którzy tam spoczywają, którzy bardzo bliscy, byli dla nas ważni, których kochaliśmy i kochamy ich nadal, bo śmierć nie ma władzy nad miłością. I dlatego też, stając przy ich grobie, chcemy podarować im to, co mamy najcenniejsze. Przede wszystkim naszą miłość i modlitwę. Bo to z miłości wypływa modlitwa. Ale ja dzisiaj chciałbym w ten dzień wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych przede wszystkim chciałbym zatrzymać się nad, moi drodzy, ars moriendi, czyli sztuce umierania. Ale żeby zatrzymać się na sztuce umierania, najpierw chciałbym, żebyśmy zrobili meditatio mortis, czyli rozmyślanie o śmierci. Umrzemy i to jest pewne. Tak pewne jak to, że teraz siedzimy w ławce albo stoimy przy ambonie. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy, śmierć kiedyś nas spotka. Dziś, jutro, za rok, za pięć lat, za dwadzieścia lat, za pięćdziesiąt lat. Nikt tego nie wie. W jakich okolicznościach odejdziemy z tego świata, też tego nie wiemy. Może zachorujemy na nowotwór, może zginiemy w wypadku, może dostaniemy udaru albo zawału. W księdze pogrzebów naszej parafialnej mniej więcej, moi drodzy, połowa to są właśnie nowotwory albo zawały. A może odejdziemy po prostu ze starości. A może odejdziemy niespodziewanie. Nie wiemy tego. Ale wiemy jedno, że śmierć jest pewna. <clears throat> Myślenie o śmierci, moi kochani, nie jest czymś złym. Jeśli oczywiście nie staje się to jakimś stanem chorobowym. Myślenie o śmierci przede wszystkim ma służyć temu, abyśmy dostrzegli, jak wielką wartość ma moje życie. To życie, które podarował mi Pan Bóg. To życie, które jest niezwykle cenne. Nie tylko w Jego oczach, ale też winno być cenne w Twoich oczach, dla Ciebie samego, dla tych, których kochasz, bądź dla tych, za których cierpisz.
Można by powiedzieć, że myślenie o śmierci jest jakąś też swoistą terapią, która chroni nas przed rozpędzeniem się do śmiertelnych prędkości. Bo kiedy stoisz nad grobem, to zobacz, to zaczynasz wspominać tą zmarłą osobę, ale też w pewien sposób już jakby dotykasz też samego siebie. A co będzie ze mną? Jak będzie wyglądać dalej moje życie? Jak to życie dobiegnie końca? Ja pochodzę ze wsi, więc <clears throat> moje doświadczenia ze śmiercią w mojej rodzinnej wiosce są zupełnie inne niż to, co widzę teraz. Czterdzieści parę lat temu, kiedy jeszcze mieszkałem z moimi rodzicami, kiedy ktoś umierał w wiosce, to cała wioska schodziła się wieczorem jednego dnia, drugiego dnia na tak zwane puste noce, czyli modliliśmy się i śpiewaliśmy pieśni przy otwartej trumnie i patrzyliśmy w oczy, zamknięte oczy tego, który tam spoczywał. Kobiety zawodziły pieśni, była atmosfera modlitwy i smutku, łez i zadumy. Jako mały chłopiec przyglądałem się temu wszystkiemu i zawsze mnie zastanawiało, dlaczego pod tą trumną jest takie duże naczynie z wodą. Ano po to, żeby było trochę chłodniej, żeby ciało tak szybko się nie rozkładało. I oczywiście potem był pogrzeb. Szliśmy trzy kilometry do kościoła. Mężczyźni, którzy byli z wioski, wręcz ustawiali się do tego, żeby nieść tego zmarłego w trumnie. Podchodzili do siebie, sprawdzali, czy wysokość barku jest taka sama, żeby można było wziąć, żeby nie było za ciężko któremukolwiek z nich. Było kilka takich zmian. Dlaczego tak bardzo chcieli nieść tego zmarłego? Bo proszę księdza, bo to jest chłopak od nas. Bo on był u nas w straży ochotniczej. Bo to był mój sąsiad. Bo to jest brat mojej kuzynki. I tak można by wymieniać. Kiedy szliśmy przez godzinę do kościoła w kondukcie żałobnym, dochodziliśmy na mszę świętą, a po mszy świętej była stypa. Stypa, moi drodzy, która jakby jest zupełnie czymś innym niż to, co przed chwilą, w czym przed chwilą uczestniczyliśmy. Ona ma coś trochę, przepraszam za takie porównanie z karnawałem. Bo kiedy już wchodzimy, jest konsolacja, bo to jest drugie określenie stypy. Słowo konsolacja pochodzi od łacińskiego słowa i oznacza tyle, co pocieszenie.
Konsolacja, czyli pocieszenie. I wtedy już wszyscy jedzą obiad, rozmawiają, trochę żartują, tak troszkę, zaczynają się uśmiechać też, wspominają tą zmarłą osobę, ale już bez jakiegoś takiego nadmiernego, moi drodzy, smutku. Zobaczcie, jak Kościół też to mądrze wymyślił, że po śmierci bliskiej osoby żałoba powinna trwać rok. W Stanach Zjednoczonych Towarzystwo Psychiatryczne stwierdziło niedawno, że żałoba po zmarłej osobie może trwać maksymalnie dwa miesiące, żeby nie było traumatycznych doświadczeń. To dopiero jest chore. Zauważcie, kochani bracia i siostry, że <clears throat> dzisiaj żałoba stała się sprawą prywatną. Każdy przeżywa swoją żałobę, można by powiedzieć, w samotności. Dla mnie jako chłopca, który uczestniczył w tym wszystkim, co było na wsi, żałoba była wspólnotowa. Kiedy cierpienie się dzieli na wiele osób, to to cierpienie jest mniejsze. Kiedy zostajesz sam ze swoim cierpieniem, to cierpienie może przerosnąć, może się przerodzić w depresję, może się przerodzić w jakiś stan zaburzeniowy. Ale kiedy mija rok, musi się to skończyć. Nie przeciągaj struny. Ten rok jest właśnie po to, żeby swoim wyglądem, swoim strojem, swoim zachowaniem podkreślić, że ja teraz przeżywam trudną sytuację, że jest to dla mnie czas poważnego zastanowienia. Moi kochani, <clears throat> wiele się zmieniło od tamtego czasu. Naprawdę wiele pogrzebów już poprowadziłem w swoim życiu. Nie jestem w stanie powiedzieć nawet ile. Ale bardzo wiele się zmieniło. Dzisiaj nie zabiera się dzieci na pogrzeby. Nie zabiera się dzieci, bo żeby właśnie nie miały traumy. Ale może bardziej dlatego, że rodzice do końca nie potrafią wytłumaczyć swojemu dziecku z wiarą, co się naprawdę dzieje. Co się wydarzyło, co, co się stało z tą babcią, co się stało z tym wujkiem, co się stało, gdzie on teraz jest. I myślę, że tu jest jakiś duży problem. A jednocześnie zobaczcie, jakie to jest y, kompletnie nielogiczne. Z jednej strony nie bierze się dzieci na pogrzeb, bo to jest przeżycie traumatyczne, a z drugiej strony w Halloween przebierają się za potwory, za śmierć, za jakieś naprawdę maszkary. To jest coś tragicznego. I tu nie ma problemu, tu nie ma traumy żadnej. To jest kompletnie pomieszane.
Nie mogę się oprzeć, żeby nie wspomnieć, cały czas kontroluję czas. Patrzę na zegar, żebym nie przesadził. Chciałbym się odwołać do pewnego tekstu świętej Teresy z Avila, karmelitanki, mistyczki, która w takim dziele glosy zapisała takie zdanie. Umieram z nieumierania. O śmierci, która przynosi życie. I tak zatrzymałem się nad tym słowem, gdy je czytałem. O co ci chodzi, Tereso? Jaką ty masz myśl? Jak ty to rozumiesz? Jak to umieram z nieumierania? To znaczy, chcę umrzeć dla grzechu, chcę umrzeć dla wszystkiego, co mi oddala od Ciebie, Panie, bo jesteś moim jedynym oblubieńcem. Jesteś moją jedyną miłością, której całkowicie ufam bezgranicznie. Chcę umrzeć dla grzechu, chcę umrzeć dla mojej pychy, chcę umrzeć dla mojego egoizmu. Umieram z tego powodu, że nie umieram, że nie mogę się tego pozbyć, że potrzebuję Twojej łaski, Twojego miłosierdzia, bo sam się nie mogę z tego uwolnić. A z kolei święty Jan od Krzyża, też karmelita, to zdanie lubię powtarzać, już ono się tu pojawiło przynajmniej dwa razy kiedyś, a mianowicie zapisał takie słowa: <clears throat> jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. Czyli zobaczcie, podczas mojego życia mam umrzeć dla tego wszystkiego, co jest przeszkodą w drodze do nieba. Więc warto zapytać siebie, co jest moją przeszkodą dzisiaj w drodze do nieba. Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. Piękna, pięknie sformułowane zdanie, które trochę może wprowadzać zamęt, ale, ale naprawdę to jest prawda. To jest prawda, że muszę umrzeć, by móc żyć. I tak naprawdę dla człowieka niewierzącego, dla ateisty śmierć jest właściwie utratą wszystkiego. A dla człowieka wierzącego nie ma śmierci. Wiecie, co jest? Jest przejście.
Wyobraź sobie, że moja czy twoja śmierć będzie przejściem. Wierzę Tobie, Panie, kocham Ciebie, kocham ludzi, których mi dajesz, przepraszam ich za to, w czym zawalam. Proszę o wybaczenie. Staram się kochać, pomagać, służyć. Walczę o każdą modlitwę codziennie, walczę o niedzielną Eucharystię, walczę o spowiedź, walczę o to, żeby nie... Chciałem powiedzieć brzydkie słowo, ale nie powiem. Żeby czegoś złego nie zrobić. To jest właśnie ta walka, która sprawia, że nie umieram, że to nie jest śmierć, tylko to będzie przejście. Wręcz powiedziałbym, moi drodzy, że trzeba się uczyć umierać, ale najpierw trzeba się nauczyć dobrze żyć. Jak żyjesz dobrze, to i dobrze umrzesz. Pięknie to zawarte jest w tej wspaniałej piosence, którą wykonuje pani Edyta Geppert. Jakie życie, taka śmierć. Nie dziwi nic. Jak żyjesz, tak umrzesz. Jak i co kochasz, takie będziesz, taką będziesz miał wieczność. <clears throat> Trzeba tak żyć, żeby nie było śmierci, lecz żeby było przejście. No i nie mogę nie wspomnieć od pewnego czasu mojego ulubieńca <clears throat> od śmierci, który wczoraj o tym wspomniałem, tylko wspomniałem w kazaniu ojca Joachima Badeni, który niedawno zmarł, miał ponad dziewięćdziesiąt lat, był arystokratą, wychowany na dworze Habsburgów, opływał we wszystko, co można sobie wyobrazić. Erudyta, znający kilka języków, ukończył trzy rodzaje studiów, łącznie z teologicznymi i filozoficznymi. Człowiek niesamowity. Napisał kilka książek, ale ja powiem tylko o tej jednej, bo ona pasuje do kontekstu tego, o czym mówimy. <clears throat> A mianowicie e, śmierć serdecznie polecam. I teraz o czym jest ta książka? Nie będę tu spoilerował, nie chcę, żebyście, prawda, nie czytali tej książki. Ona nie jest gruba, naprawdę, to jest duży atut tej książki, ale e, mówi tak, że pierwsza rzecz w naszym przygotowaniu do śmierci, czyli ars moriendi, sztuka umierania, to jest uczynić Matkę Bożą patronką mojej śmierci.
Uczynić Matkę Bożą patronką Twojej śmierci. Czy modlisz się o dobrą śmierć? To jest pytanie. Kto się modli o dobrą śmierć? Ręka w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Myślę, że pozostali też się modlą, tylko nie są do końca świadomi. Kiedy mówimy modlitwę Zdrowaś Maryjo, to co my mówimy na końcu? Módl się za nami grzesznymi teraz i... Czyli modlimy się o dobrą śmierć. Ale problem jest jeszcze gdzie indziej. Ale co to jest dobra śmierć? Wielu ludzi mówi do mnie, proszę księdza, najważniejsze była szybka i bezbolesna. A ja mówię, no właśnie, żeby taka nie była. Żeby właśnie taka nie była. Kościół od wieków modli się od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj mnie, Panie. To jest suplikacja. To jest jak hymn, czyli coś najwyższej wagi, najwyższej rangi. Zachowaj mnie, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Mówię o tym, bo miałem to już dwadzieścia sześć lat temu, że tak powiem, zaliczone. Że pierwsza rzecz, jaka po przebudzeniu, po operacji, jaką miałem, to była pierwsza rzecz, jaką pomyślałem, kiedy byłem ostatnio u spowiedzi i czy był u mnie ksiądz. I siostry pielęgniarki powiedziały tak, wezwałyśmy księdza, był o około czwartej u księdza, namaścił księdza. Ksiądz był nieświadomy. Zobaczcie, uczynić Matkę Bożą patronką mojej śmierci. Dobrej śmierci, czyli jestem po spowiedzi, jestem z przyjętą komunią świętą, jeśli trzeba, namaszczony, pojednany z ludźmi. Może trzeba zadzwonić do kogoś i powiedzieć, przepraszam, bo zawiodłem, tyle razy zawiodłem, czy mi wybaczysz? Jestem na granicy, czy mi wybaczysz? Druga rzecz, o której mówi ojciec Badeni w przygotowaniu do śmierci, ars moriendi, to świadomość tego, że śmierć to jest początek. Kiedy myślimy często o śmierci, mówi, to jest koniec, czyli to już jest koniec. Nie, to jest początek. To jest początek zupełnie nowej jakości, której ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani nawet wyobraźnia nasza nie była w stanie sobie tego wyobrazić. Będzie coś zupełnie no, z innego świata.
A więc śmierć to początek. Przygotowuję się więc do początku. Wreszcie trzecia zasada, o której mówi ojciec Badeni, to jest świadomość tego, że Bóg nie opuszcza nas nigdy. Nie opuszcza nas nigdy. Czyli najbardziej na tysiąc procent będzie przy nas, kiedy będziemy odchodzić z tego świata. Jakoś tak mocno to dotarło do mnie, kiedy czytałem niegdyś taką, taki opis wizji mistyczki Cataliny Rivas, boliwijskiej mistyczki współczesnej. I ona opisuje tam taką historię, opisuje dwie śmierci. Widzi w wizji śmierć swojej mamy, widzi pokój, w którym na łóżku leży mama, dookoła łóżka mamy jest rodzina, jej rodzeństwo, wnuki i wszyscy się modlą. Jest spokój, jest taka atmosfera zadumy, jest, nie ma jakiegoś płaczu, nie ma szlochań, nie ma jakiegoś takiego e, napięcia. E, I w pewnym momencie Catalina Rivas mówi tak, że dookoła tego łóżka mamy zaczęły przychodzić różne postaci. Pojawił się Pan Jezus, pojawiła się Maryja, pojawił się święty Józef, patron dobrej śmierci, pojawili się aniołowie i cała rzesza świętych, których mama przez swoje życie nieustannie przywoływała do siebie. I mówi, że w pewnym momencie one wzięły jakby jej duszę, ciało zostało w łóżku, wzięły jej duszę, uniosły do góry i zniknęli. A potem za chwilę miała wizję drugiej śmierci. W szpitalu za parawanem. Wokół jego łóżka też była rodzina, też starali się modlić, próbowali. Ale wokół samego łóżka był kordon czarnych postaci, który jakby nie przepuszczał tej modlitwy. Dlaczego? <clears throat> Bo ten człowiek, który umierał, przeklinał wszystko i wszystkich. Miał nienawiść do Boga, do ludzi. Wszyscy byli winni w jego otoczeniu, tylko nie on. Wszyscy byli e, raniącymi go, tylko nie on. On nie miał sobie nic do zarzucenia. On był nieskazitelny. I w pewnym momencie Catalina Rivas mówi tak, kiedy ten człowiek tak przeklinał wszystko i wszystkich, miał tyle jadu w sobie, nienawiści, te czarne postacie, mimo że rodzina się modliła, podniosły jego duszę, ciało zostało w łóżku i za chwilę uniosły go i zniknęli.
Bardzo mi to jakoś do mojej wyobraźni przemawia. Możesz wierzyć w to lub nie wierzyć, to nie ma znaczenia. Ale rzeczywiście to by się układało w jakąś sensowną całość, że Bóg nie opuszcza nas nigdy, a szczególnie w momencie, kiedy będę przechodził na drugą stronę. No i wrócę znowu do ojca Badeni. To już na koniec. <clears throat> Opiekował się w ostatnich miesiącach nim jeden z ojców dominikanów, ojciec Mateusz. I opowiada, że często kilka razy dziennie trzeba było ojca Badeni na różne strony ciała, że tak powiem, przekładać, bo były już odleżyny, więc był ogromny ból, trzeba było opatrunki zmieniać, smarować i tak dalej, i tak dalej. No i podczas tych zabiegów pielęgnacyjnych ten ojciec Mateusz mówi do ojca Badeni: ojcze, ale ty wiesz, że cię kocham, co? A ojciec Badeni mówi: nie, to ja cię kocham. Ale nie, ojcze, no wiesz, że cię kocham. Nie, to ja cię kocham. I tak po kilku minutach takiego przekomarzania się wzajemnego ojciec Badeni w końcu mówi do niego: nie, ja cię bardziej kocham. To tak jak trochę rodzice z dziećmi, czy zakochani próbują sobie udowadniać, kto kogo bardziej kocha. No i moi kochani, <clears throat> to też jest takie niesamowite, co powiedział jako ostatnie zdanie przed śmiercią ojciec Joachim. To nas może trochę zdziwić, ale mnie już chyba nie dziwi. Ostatnie zdanie, które powiedział. Idę tańczyć. Idę tańczyć. Pewnie sobie myślisz, no ale gdzie on będzie tańczył? Na uczcie baranka. Na uczcie z Panem. Na uczcie z tymi, którzy tam też już są, którzy wybielili swoje szaty we krwi baranka. Idę tańczyć. Podoba mi się to. Za wiele w życiu nie tańczyłem. No może w szkole średniej, trochę w podstawówce. No trochę jako ksiądz też mi się tam zdarzyło, ale to takie właściwie prawie nic. A więc potańczyłbym sobie tak naprawdę. I mam nadzieję, że, że faktycznie jak Pan Bóg da mi taką łaskę, to, to tam zatańczę. Z kim? A to tajemnica, nie powiem. Ale tak czy inaczej, e, słuchajcie, e, dziesiątego maja e, jest godzina trzecia w nocy i e, ktoś puka do drzwi.
Ojciec Leon Knabit, znacie go być może, benedyktyn, który nagrywał często programy w telewizji, zrywa się z łóżka, mówi, no co to, która godzina? O matko, trzecia w nocy, kto go, kogo tam niesie? Idzie do drzwi, otwiera drzwi swojej celi w Tyńcu, patrzy, nie ma nikogo. Nie no, nie śniło mi się to, naprawdę ktoś pukał. Ja słyszałem, że ktoś pukał do drzwi. Zamknął drzwi, wraca do łóżka i w drodze tak myśli, no pomodlę się, do kogo Pan Bóg będzie chciał tą modlitwę przywiązać, to przywiążę. Położył się, zasnął. Rano patrzy na telefon i widzi es em es. Otwiera es em es-a i czyta. Wczoraj w nocy ojciec Joachim odszedł do Pana. A ojciec Knabit mówi tak. A, to ty, stary druhu, przyszedłeś się pożegnać. Wyprzedziłeś mnie. No właśnie. Moi kochani, są trzy formy opłakiwania zmarłego. Pierwsza forma to jest płacz. To jest najniższy poziom. Druga forma to jest milczenie. Kiedy już wypłakałeś łzy i kiedy jesteś kompletnie bezsilny, milczysz. I trzecia, najwyższy poziom, to jest pieśń. Zaśpiewaj pieśń. Pieśń wdzięczności za życie tego, kto Bóg, kogo Bóg postawił na twojej drodze. Zaśpiewaj pieśń Bogu, aby przyjął tego, który do, cie, do Niego idzie w procesji. W naszym nowym kościele, jak Bóg kiedyś da mi to zobaczyć, to będzie procesja świętych idąca i nieświętych, idąca do Jezusa zmartwychwstałego. Będą szli różni ludzie. Będę zbierał twarze do, do tego obrazu, więc zrobię wam zdjęcie któregoś razu i powiem, żeby malarz przeniósł te twarze tutaj, na tą ścianę, na której będzie obraz. Niech Pan Bóg da nam łaskę, byśmy się przygotowali do przejścia i byśmy hmm, chcieli zatańczyć, kiedy przyjdzie na to pora, czy zasiąść za stołem wraz z barankiem, z Jezusem i z tymi, którzy nam przez całe życie towarzyszyli. Amen.